Dziewczyny, i co teraz zrobimy? Wszystko idzie niezgodnie z planem.
Diana jest tylko jedna nadzieja, Timur.
Mały. Co mały, co mały? Próbowałem z nim gadać, ale mnie zignorowała.
Smajlik, niedługo mamy zawody. Musimy mieć treningi, ale nie możemy trenować, bo Kitty zaprzyjaźniła się z Lailą i Janą. I one się w ogóle nie rozdzielają. Ciągle trzymają się razem.
Nie mam pojęcia, co jej powiedziały, że się tak z nimi zaprzyjaźniła.
Powinnaś zabrać jej kostium i znaleźć inną dziewczynę do drużyny. Tak, żeby na zawodach cię nie zawiodła. Nie no, nie powinniście zabierać jej kostiumu. Chcę umawiać się z cheerleaderką.
Chłopaki, jeżeli Kitty nas nie słucha, to może posłucha was.
Porozmawiajcie z nią.
Tak, wyjaśnijcie jej, że Jana i Laila nie mogą być jej przyjaciółkami.
No, mały. Co mały? Nawet się z nim nie spotykam, nie słucha mnie w ogóle. Dobra, kochanie, nie martw się już. Ściągniemy Kitty na ziemię. A jak będzie trzeba, to Janę i Lailę też.
Jak sądzicie, chłopakom się uda?
Nie wiemy, Diana.
Ja tego nie rozumiem. Czemu zawsze dokładnie przed zawodami mamy jakieś problemy?
Diana, zawiodła nas twoja Kitty. Żaby są najlepsze, żaby niezwyciężone.
Rany widziałeś? Kitty zdradziła Dianę?
Wczoraj nie widziałeś?
Żaby są najfajniejsze.
A czemu Kitty jest z Janą i Lailą?
Czemu ciągle nosi strój cheerleaderki?
Diana jej na pewno dzisiaj go zabierze.
Patryk, zobacz, drużyna króliczków znowu ma zdrajcę.
Tak, Gigi, widziałem.
Patryk, a wyobrażasz to sobie, jak Diana zabierze kostium od Kitty i da go mi, to zostanę cheerleaderką.
Tak, Gigi, będę wtedy szczęśliwy.
Gigi, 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 widziałaś?
Tak, Julia, widziałam, a tak przy okazji to będę nową cheerleaderką.
Nie, Gigi, ja bardziej pasuję do drużyny króliczków. Dzisiaj pójdę do Diany i poproszę ją, żeby zrobiła ze mnie cheerleaderkę.
Co?
Gigi, moja dziewczyna będzie cheerleaderką. Chodź, odetchnij.
Dziewczyny, z wami jest tak fajnie. No jasne, że tak, Kitty. Kitty, jesteś gotowa zostać szczurem w tej szkole? Jakim szczurem? Nadal jestem cheerleaderką.
Ale Kitty, my też kiedyś byłyśmy cheerleaderkami.
Ale bycie szczurem jest o wiele bardziej interesujące.
Tylko sobie wyobraź, ile przygód czeka na ciebie.
Dziewczyny, przyjaźnię się z wami, ale nie zamierzam rezygnować z cheerleaderingu. Niedługo mam konkurs.
Kitty, a po co ci potrzebny ten konkurs?
Mamy coś ciekawszego niż jakiś tam konkurs. Musimy zrujnować ślub nauczyciela Majka. A on się żeni? <laughs>
No co, Kev, daj mi radę, jak mam pomóc Dianie?
Dima, to sprawa między dziewczynami. Raz się z jedną przyjaźni, potem z inną. Nie mieszaj się.
Mądry ty jesteś, jak zwrócę jej najlepszą przyjaciółkę, to natychmiast stanę się jej bohaterem, a ona do mnie wróci.
A jak nie wróci, to co dalej? Będziesz w nocy płakał i wołał, Kev, źle się czuję.
Kev, o czym ty mówisz? Ja nigdy nie płaczę, pod żadnym pozorem.
Dima, tutaj jesteś, a ja cię szukałam.
O, twoja ukochana.
Co chcesz, Sałata? Nie chcę mi się z tobą gadać.
Dima, rozumiem, że jesteś na mnie zły i tak dalej, ale zostaliśmy zaproszeni do moich przyjaciół. Proszę.
O, Dima, masz nawet z sałatą wspólnych przyjaciół?
Czekaj, Sałata, ale jacy przyjaciele? Ja nawet nikogo nie znam.
Dima, po prostu ich okłamałam, że się spotykamy i dlatego chcę, żebyś przyszedł. Pójdziesz tam ze mną? Proszę. Kupiłam ci nawet fajny prezent.
Tak, sałata pójdzie, pójdzie. Najwyższy czas, żeby Dima poszedł. Tylko myśli o Dianie.
Kev!
Dima, jesteś najlepszy. Wypożyczyłam nawet dla ciebie smoking.
Co?
Smoking! No to tak, dziewczyny. Teraz opowiemy nauczycielowi Mike'owi o Kitty. Tak, jest nauczycielem. Niech wytłumaczy Kitty, że nie może tak robić.
Zrobiła to tuż przed zawodami.
O, króliczki przyszły. Coś czuję, że przegracie ten konkurs. Tak, bo najlepsza przyjaciółka was zdradziła.
Tak się zdarza.
Żaby, nie wtrącajcie się w nasze sprawy, bo będzie niemiło.
Lepiej zamknijcie usta.
Nie cieszcie się na zapas.
Dziewczyny, sprawdzam zadanie, jestem zajęty.
Nauczycielu Mike, proszę, oderwij się od tych zeszytów. Musimy poważnie porozmawiać.
Chcesz, żebyśmy wygrywały w konkursach?
To musisz nas wysłuchać.
Dziewczyny, a wy co, nie na treningu?
Trenowałyśmy, nauczycielu Mike.
Nat, co dziś robisz?
Ice, nie teraz. Nauczycielu Mike, mamy problem z czwartą cheerleaderką.
Dziewczyny, nie wiem, nikt nie ma problemu, tylko ciągle wy macie problemy. Co się dzieje?
Kitty nas zdradziła.
Teraz się przyjaźni z twoją ukochaną Lailą i Janą. Nauczycielu Mike, musisz z nią porozmawiać, bo te dziewczyny mają na nią bardzo zły wpływ.
Dziewczyny, Kitty to nie jest moja uczennica. Poskarżcie się gdzie indziej.
Rozumiemy, nauczycielu Mike.
Tylko spróbujcie mnie zdradzić, a przerobię was na kotlety.
Blondie.
Ice, poproszę więcej herbaty i czekoladek.
Patryk, czemu tam nie podszedłeś i nie porozmawiałeś o mnie z króliczkami?
Nie widziałaś? Miały bardzo złe humory. Potem z nimi pogadam.
Nie zdążysz, Patryk.
Pańska herbata, nauczyciel Mike. Tak, i zabierz tą szklankę. Słaba obsługa.
Dziewczyny, a niech to! Nauczyciel Mike nas grzecznie wyrzucił.
I co robimy?
O, króliczki!
O, króliczki, koszykarze!
I co, pogadaliście?
Diana, nie wiem, gdzie jest Kitty, nigdzie jej nie ma. Pewnie razem z Lailą i Janą wagarują. Dlatego nie porozmawialiśmy. Diana, wy porozmawiałyście z Mike'iem?
Pogadałyśmy, ale on nie chce się wtrącać.
Diana, mamy trening, chodźmy trenować.
A wy, chłopaki, znajdźcie Lailę, Janę i Kitty. Chłopaki, porozmawiajcie z nią, jesteście ostatnią nadzieją, zwłaszcza ty, Timur.
I znowu Timur. Dobra, chodźmy ich szukać. Chodźmy.
Dziewczyny, dobra, idę na trening, bo mamy konkurs. Nie, Kitty, nie idziesz. Nie rozumiem, jesteś z nimi czy z nami?
Mi.
Dziewczyny, jestem z wami, po prostu zrozumcie, konkursy i przyjaźń to dwie różne rzeczy. Jestem cheerleaderką. No to już nią nie jesteś. Zdejmij kostium. Co? Tak, Kitty, rozumiemy, że nie jest łatwo rozstać się z kostiumem cheerleaderki, ale my to zrobiłyśmy i bardzo się cieszymy, że pozbyłyśmy się tego ciężaru. Dziewczyny, zmieniłam zdanie, nadal chcę być cheerleaderką, a jak wam się to nie podoba, to koniec naszej przyjaźni. O, Kitty, to już jest zdrada. Co, chcesz nas zdradzić? My nie jesteśmy Dianą, nie możemy zostać zdradzone. Dziewczyny, jesteście dziwne, ja idę na trening. Nie, nie idziesz.
Nie, nie idziesz.
I tak, mamy minutę na zmianę spódniczek, mamy teraz trening.
O, żaby, widziałyście Lailę, Janę albo Kitty? W całej szkole ich nie ma. Widziałyście ich gdziekolwiek?
A, koszykarze!
O, koszykarze!
Słuchajcie, nie chodzimy za szczurami.
Chłopaki, a chcecie z nami iść na diabelski młyn? Mamy bilety do 3 kabinek.
A w każdej kabince są dwa miejsca.
Te żaby w głowie tylko pocałunki mają.
No widzicie, koszykarze, mogliśmy się całować w diabelskim młynie.
Z króliczkami coś takiego was nie spotka.
Dima, proszę, chodź tam ze mną.
Nie no, mam dość tego zielonego czupa-czupsa już.
No chodź ze mną, proszę.
Sałata, naprawdę chcesz, żebym poszedł z tobą do twoich przyjaciół?
Tak, bardzo chcę, Dima.
To mnie puść.
Dobrze, dobrze, tak. Tak, tak, tak.
Ty nadal tu jesteś?
Tak, już idę, idę. Dima, jutro o 18:00. Diana, nie denerwuj się. Może to i lepiej, że Kitty odeszła.
Znajdziemy inną dziewczynę.
Dziewczyny, nie rozumiecie. Kitty znała wszystkie moje sekrety. A teraz przyjaźni się z Lailą i Janą. Jestem po prostu w szoku. Jak ona mogła?
Diana, wiem, że jesteś teraz smutna.
Może ja wyjdę?
Zostań tu.
Dima, to zły moment.
A niech to Diana, Dima przyszedł. Dima, czego chcesz? Ponownie wyznać mi miłość?
Nie chodzi o miłość, chcę ci pomóc odzyskać przyjaciółkę.
To naprawdę chcę pomóc.
Dima, dziękuję za martwienie się, ale sama sobie z tym poradzę. Dima, Kitty nie słucha Timura, nie słucha nas. Myślisz, że ciebie wysłucha?
Chłopaki, idźcie stąd.
Dobra, Dima, chodź, jutro się pobawisz z zieloną.
Twój błąd, Diana. Kitty by mnie posłuchała, umawiałem się z nią.
Co? Dima chodził z Kitty?
Tak, tak było. Tak, byli razem, ale dawno temu.
Nie no, dajcie spokój, oni już na pewno skończyli. Kitty na pewno wyszła ze szkoły. Ciii.
Ale ja nie chcę tu z wami być. Nie, Kitty, to ty przyszłaś do nas.
Czemu wcześniej na to nie wpadliśmy?
Kitty, co ty myślisz, że się z tobą w chowanego bawimy?
Czemu mamy cię tyle czasu szukać?
Nie krzyczcie. Kitty, możemy porozmawiać chwilę?
Jesteśmy równe.
Nie, to ty masz słuchać nas.
A po co mnie szukacie? Idę na trening. Po co wam Kitty? Chcecie jej coś powiedzieć? Powiedzcie nam. Puśćcie mnie, muszę iść na trening.
Nie rozumiem, o co tutaj chodzi? Kitty, jeśli mają na ciebie zły wpływ, to mrugnij lewym okiem.
Słuchaj, Timur, ja ci mogę podbić oko, jak chcesz. Słuchajcie, chłopaki, to damska toaleta. Wynoście się stąd.
Dobra, przestańcie piszczeć. Kitty, wiesz, że cheerleaderki mają zawody i je zawiodłaś.
Tak, wiem, ale moje przyjaciółki mnie nie wypuszczają. Kitty, o czym ty mówisz? Powiedziałaś, że rezygnujesz z cheerleaderingu.
Dobra, chłopaki, wszystko jasne. Dobra, Kitty, mówimy Dianie, że rezygnujesz z cheerleaderingu.
Jak nie będziesz cheerleaderką, to ja cię już nie potrzebuję. No wszystko, chłopaki, chodźmy.
No, Kitty, gratulacje. Nie jesteś już cheerleaderką. A niech to, moi rodzice mnie zabiją.
Króliczki są super, króliczki są najlepsze, króliczki wygrywają! Dawajmy jeszcze raz.
No dobra.
Króliczki są super, króliczki są najlepsze, króliczki wygrywają! W, I, G, R, A, N, A, wygrana! Króliczki są najlepsze!
Diana.
Znaleźliśmy Kitty.
Znaleźliście i rozmawialiście z nią?
Timur, zadziałało?
Wróci do naszego zespołu?
Krótko mówiąc, Jana i Laila ją kontrolują.
A jej się to podoba.
I rezygnuje z cheerleaderingu.
A niech to, wiedziałam o tym, to wszystko wpływ Laili i Jany.
Diana, co zrobimy?
Musimy poszukać nowej cheerleaderki. Nie Nat, musimy iść i naprawić mózg Kitty.
Diana, tam nie ma mózgu do naprawienia.
Odeszła od cheerleaderek dla dwóch szkolnych szczurów.
Tak, nawet mnie już nie pociąga.
Chłopaki, mówicie o mojej najlepszej przyjaciółce. Spróbuję ją odzyskać, może się pomyliła.
Diana!
No tak, Dianie już jest szkoda Kitty. No w sumie to jak Kitty by wróciła do cheerleaderingu, to znowu bym ją pokochał.
Oj, mały, mały.
Kitty, musimy z tobą porozmawiać. Kitty? Diana, nie mam czasu. Kitty!
Diana, co robimy?
Dziewczyny, nie oddam tym dwóm mojej najlepszej przyjaciółki. Kochani, muszę uratować Kitty. Jest pod wpływem Jany i Laili. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i czekajcie na nowe odcinki. Już niedługo wszystko się wyjaśni. Do zobaczenia. Pa, pa. Pa, pa. Chłopaki, skoro Kitty nas nie słucha, to może posłucha was.
Porozmawiajcie z nią.
Tak, wyjaśnijcie Kitty, że Jana i Laila nie mogą być jej przyjaciółkami.
Gigi, Gigi, widziałaś?
Tak, Julia, widziałam. Będę nową cheerleaderką.
Gigi, ja bardziej pasuję do drużyny króliczków. Dzisiaj pójdę do Diany i... Tak, dziewczyny, poczekajcie. Przyjaźnię się z wami, ale cheerleadering...
A co jak nie wrócisz? Co, znowu będziesz leżał w poduszce i płakał jako tako?